Dzień dobry, cześć. Karl Ove Knausgård to pisarz, którego nie trzeba przedstawiać miłośnikom słowa pisanego. Zwojował świat autobiograficzną czy może autofikcyjną powieścią Moja walka. Niezwykle obszerne, sześciotomowe dzieło przez jednych było uwielbiane, inni uznali je za niemożliwe do przebrnięcia. Wielbiciele prozy Knausgårda czekali na podobne książki. Dlatego bestsellerowy okazał się kolejny, tym razem czterotomowy cykl noszący nazwy od kolejnych pór roku. Z kolei najnowsza książka będzie zaskoczeniem, gdyż pisarz postanowił dać czytelnikom thriller psychologiczny. Takie przynajmniej określenie znajdziemy w księgarniach internetowych na temat powieści Gwiazda poranna. Od razu zastrzegę, że nie będzie to krótkie dzieło. Czym zaskoczy nas licząca ponad 700 stron książka? Zanim o tym opowiem i przejdę dalej, chciałabym podziękować za wszystkie wyrazy wsparcia w postaci łapek w górę i subskrypcję kanału. Dziękuję. Oczywiście będę wdzięczna za wszystkie kolejne subskrypcje. Podczas lektury Gwiazdy Porannej pierwszym zaskoczeniem będzie ilość bohaterów na pierwszym planie. Poznamy aż 9 osób, które uznamy za głównych protagonistów. Część z nich nic nie łączy, inni są w pewnym stopniu ze sobą powiązani, co odkryję stopniowo. Ich historie rozgrywają się w ciągu 2 dni. Bohaterów spotyka w tym czasie wiele niewytłumaczalnych rzeczy. Jak bowiem wyjaśnić fakt, że człowiek, który rozmawiał z pastorką na lotnisku, to jednocześnie osoba, do której kobieta jedzie, by udzielić jej pogrzebu? W innym momencie powieści pielęgniarka uczestnicząca w zabiegu pobierania narządów pewnego polityka, u którego nastąpiła śmierć mózgu, zauważa, że pacjent odżywa. Po odłączeniu od maszyny jego serce bije dalej. No przecież lekarze mieli zamiar pobrać jego narządy, więc całe to zdarzenie z punktu widzenia nauki jest niewytłumaczalne. Takich zdarzeń jest znacznie więcej. Bohaterowie tego nie rozumieją, więc starają się za wszelką cenę je racjonalizować. Jeśli nie da się tego zrobić, zawsze można dojść do wniosku, że nasz mózg zrobił nam jakiegoś psikusa, a następnie uznać, że wszystko to, co widzimy, nie dzieje się naprawdę. Owe niesamowite zjawiska były dla mnie sporym zaskoczeniem. Z czasem odkryjemy, że prawdopodobnie wiąże się to z tym, co dzieje się na niebie. W nocy pojawia się nowa wielka gwiazda. Postacie z powieści zauważają ją, a zjawisko wywołuje na nich ogromne wrażenie.
Nazwana zostanie przez jedną z postaci Gwiazdą Poranną. Skojarzyła mi się natychmiast z filmem Larsa von Triera pod tytułem Melancholia. Ale tutaj bohater książki skieruje naszą uwagę w stronę apokalipsy. Według pisma oznaczać to może Jezusa albo Lucyfera. Mamy wrażenie, że gwiazda jest istotna, gdyż wieszczy zmianę, a może kres tego świata. Karl Ove Knausgård zasłynął z wielkiej umiejętności opisywania zwykłego życia. W Gwieździe porannej tego nie zabrakło. Każdy z bohaterów uwikłany jest w swoją codzienność. Mierzy się z problemami związanymi z pracą, wychowywaniem dzieci, własnymi słabościami oraz nałogami. Jedna z postaci cierpi na chorobę afektywną dwubiegunową, co nasuwa skojarzenia z żoną Knausgårda, Lindą, która cierpiała na podobną przypadłość. Oglądamy Tove z perspektywy męża, profesora literatury. Rodzina spędza ostatnie dni niezwykle gorącego lata na wakacjach, a mężczyzna, obserwując zachowanie kobiety, musi zdecydować, czy powinien pojechać z nią do szpitala psychiatrycznego, czy nie. Karl Ove Knausgård przez powieść Gwiazda poranna wciąga czytelnika w historię poprzez snucie opowieści, ale też opisując zwykłą codzienność. Niewielu jest twórców, którzy potrafią fascynująco pisać o życiu codziennym. W książce oprócz trudów dnia powszedniego, zwykłych czynności bohaterów, znajdujemy coś jeszcze. Oglądamy perypetie postaci, których spotykają doświadczenia w pewnym stopniu niesamowite. Bohaterowie wikłają się w dziwne sytuacje. Wkraczamy w umysły tych postaci, a to, co zobaczymy, nie zawsze będzie nam się podobało. Zwłaszcza gdy bezsilnie przyglądamy się temu, jak bohater pogrąża się w nałogu alkoholowym. Powieść Gwiazda poranna określana jest mianem thrillera psychologicznego, ale to oczywiście taka łatka przyciągająca czytelników, ponieważ autor wtrąca choćby do historii mnóstwo przemyśleń natury metafizycznej. Każda z postaci posiada własne zdanie dotyczące śmierci, a ostatnia część książki jest określana jako esej, napisany przez jednego z bohaterów w powieści Egila. Kiedy czytałam książkę, nawet nie zauważyłam, jak szybko ją pochłonęłam. Okazało się, że Karl Ove Knausgård potrafi jak nikt opowiadać ciekawe historie. Początkowo bałam się, że ilość bohaterów utrudni mi odbiór. Nic takiego jednak się nie stało. Wręcz odwrotnie. Chciałabym kolejnego tomu. Zaintrygował mnie obecny w książce nastrój tajemnicy, grozy i niesamowitości. Natomiast urywanie historii w interesującym momencie i przechodzenie do kolejnej postaci potęgowało uczucie napięcia i oczekiwania, co będzie dalej. Trudno było się od książki oderwać.
Recenzja Gwiazdy Porannej to pierwsza książka Karla Ovego Knausgårda, o której mówię na kanale Czytam, bo chcę i już. Ale jeśli szukacie innych ciekawych tytułów, to zapraszam do obejrzenia filmu na temat powieści Żywe morze snów na jawie Richarda Flanagana oraz Obietnica Ramona Galguta. Dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Cześć!